Szefowo, co to jest? Co to jest na litość? Co? Jednorazowe ręczniki, ok? Bo to jest wtedy higieniczne i to ma w ogóle sens. Drodzy fryzjerzy, koledzy i koleżanki, ze względu na higienę używajcie jednak ręczników jednorazowych. To dla was wygodniej, a dla klientów na pewno przyjemniej. Chcę wam coś pokazać. Zastosujemy preparat, który jest właśnie idealny do takich włosów. To jest preparat przeznaczony do silnej regeneracji i odbudowy struktury włosów. Ten zabieg właśnie jest polecany szczególnie do włosów porowatych, suchych, skłonnych do puszenia się, matowych i zniszczonych. Metoda keratynowa ma zaletę taką, że skraca modelowanie i suszenie włosów. Ok, jeśli jesteśmy tak przygotowani do pracy, to rozczesujemy włosy, odczesujemy włosy mokre, napinamy je, łapiemy sobie i zobaczcie, idealnie widać cały owal kształtu głowy. Ok?
Maciej zaczyna od podstaw, czyli podziałów. Bez opanowania fryzjerskiego elementarza dziewczyny nie mogą marzyć o poprawie sytuacji salonu.
W porządku?
Tak, bardzo.
Wydaje mi się, że perfekcyjnie. Ok? Czy coś zrozumiałaś z tego spotkania?
Mhm. Dużo mi się też przypomniało.
Dużo ci się przypomniało?
Mhm.
Dobra, słuchaj, na razie dziękuję tobie. Dzięki, wyglądasz świetnie.
Dziękuję.
Każda wyszłaby zadowolona z tak obciętymi i wypielęgnowanymi włosami.